Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Niedziela Chrztu Pańskiego. Niech to będzie okazja dla nas do zapytania się naszych serc. Czy jestem wierny przyrzeczeniom Chrztu Świętego, mojego chrztu? Te pytania z liturgii Chrztu Świętego. Czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował? Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Czy nadal się wyrzekamy zła? A może żyjemy w złu? Może się przyzwyczajamy do naszych grzechów? Już nam i naszym bliskim nie przeszkadzają. Ale też czy wierzymy? Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Czy nasza wiara jest naszą chlubą? W roku wiary, co robię, aby moja wiara wzrastała? Moja wiara i moich bliskich. Pamiętajmy, że jesteśmy odpowiedzialni za naszą wiarę, która się rozpoczęła od Chrztu Świętego. Oby nasza wiara była godna tego, któremu mamy wierzyć. Szczęść Boże.